Witajcie. Katastrofa w Czarnobylu wydarzyła się wiele lat temu, ale jej następstwa po dziś dzień zmuszają nas do utrzymywania strefy wykluczenia wokół elektrowni. Tajemnice skrywane w tej strefie wciąż pobudzają fantazję ludzkich umysłów. Jakie niebezpieczeństwa kryją się na tym obszarze oraz które ze znalezisk wywołały strach nawet u doświadczonych badaczy, dowiecie się z dzisiejszego filmu. Niezaprzeczalny jest fakt, że promieniowanie powoduje różne choroby i mutacje. Po katastrofie w Czarnobylu ofiarami radiacji padło wiele dzikich zwierząt. Naukowo udowodniono różne deformacje i zmiany w rozmiarach, co jednocześnie dało początek wielu legendom, w tym o stworzeniach, które można zobaczyć jedynie w filmach science fiction. Jednym z nich był zmutowany łoś, którego stalkerzy rzekomo często spotykali w lesie. Twierdzili, że był półtora razy większy od normalnego osobnika, miał dziwny pysk, żółte, świecące oczy, ale najbardziej mistyczne było jego ciało przypominające ducha. Niektórzy stalkerzy próbowali do niego strzelać, ale kule zdawały się przelatywać przez jego ciało na wylot. Możliwe, że ta historia jest całkowicie zmyślona, niemniej jednak efekty działania promieniowania nie zostały zbadane w stu procentach, a historie od nielegalnych turystów mogą okazać się prawdziwe. Wiele zwierząt, które podczas eksplozji znajdowało się w pobliżu reaktora, zginęło w ciągu kilku godzin. Skażony został także las w pobliżu czwartego bloku energetycznego. Później zaczęto nazywać go rdzawym lub czerwonym lasem, a wszystko dlatego, że drzewa, które w czasie eksplozji reaktora przyjęły największą część emisji radioaktywnego pyłu, wkrótce zmieniły kolor liści i igieł z zielonego na pomarańczowy i brązowo-czerwony. W ramach likwidowania skutków katastrofy wycięto i zakopano pod ziemią czerwony las, jednak w Czarnobylu nadal można znaleźć rdzawe drzewa. Do dziś uważa się, że tło promieniowania wokół elektrowni jądrowej w Czarnobylu jest podwyższone. Naukowcy zauważyli jednak, że po upływie niemalże czterdziestu lat izolacji teren wokół stacji zmienił się w swego rodzaju rezerwat przyrody, w którym żyje obecnie wiele gatunków zwierząt i ptaków, w tym te, które występują najrzadziej. Prasa stara się nie poruszać tematu mutacji w lasach Czarnobyla. Istnieją jednak znane przypadki. Spójrzcie tylko na gigantyczne sumy, które można spotkać w zbiornikach chłodzących w pobliżu elektrowni. Lata spokojnego życia i dobrego odżywiania z dala od ludzi pozwoliły tym rybom urosnąć do niesamowitych rozmiarów. Amatorzy sportów ekstremalnych, którzy odwiedzili zbiorniki wodne, udostępnili w internecie film, z którego jasno wynika, że długość niektórych sumów podobno przekracza nawet dwa metry. Wiele z tych osobników nauczyło się także polować na gołębie.
Krążą jednak pogłoski, że w zbiorniku spotkać można jeszcze większe okazy. Zgodnie z raportami po przeprowadzonych badaniach w ciałach ryb faktycznie zaobserwowano ogromną ilość napromieniowania, jednak niekontrolowany wzrost sumów nie ma z tym nic wspólnego. Według biologów sumy urosły do wielometrowych rozmiarów tylko dlatego, że nic im nie zagrażało. Wszyscy naturalni wrogowie wymarli, w pobliżu nie było żadnych kłusowników, więc rybom nikt nie przeszkadzał. Dużą rolę odegrali również ludzie. Rzadkim gościom przychodzącym w pobliżu zbiornika chłodzącego ciężko powstrzymać się od rzucenia olbrzymom jakiegoś poczęstunku. Istnieje również najbardziej naukowe wyjaśnienie tego zjawiska. Po katastrofie w elektrowni jądrowej w zbiorniku chłodzącym i jego kanale faktycznie zaczęły rosnąć ogromne sumy. A stało się to możliwe dzięki stałej, wysokiej temperaturze. Woda nigdy nie zamarzła, więc ryby mogły rosnąć przez cały rok. Oczywiście brak rybaków to kolejny aspekt, który przyczynił się do ich rozwoju. Wszyscy odwiedzający stację mieli okazję obserwować wielkie sumy, a filmy kręciły tu gwiazdy ze świata wędkarstwa. Nadszedł jednak dzień, gdy elektrownia przestała działać, a dopływ wody i zbiornik przestały dawać ciepło przez cały rok, więc zimą pojawiał się lód. Poziom wody obniżył się, staw wysechł i zarósł krzakami, pozostawiając jedynie kanał przepływający obok elektrowni. Woda zmieniła kolor na zielony i z biegiem czasu zaczęły znikać stamtąd duże sumy. Nie jest tajemnicą, że w trzydziestokilometrowej strefie od zawsze żyli ludzie. To właśnie ci mieszkańcy zostawili naukowcom nieoczekiwaną niespodziankę. Niedawno naukowcy odkryli dzikie stado krów w lasach strefy wykluczenia. Podobno krowy pozostawiono bez opieki, gdy jeden z osadników przeprowadził się lub zmarł. Co zaskakujące, krowy wypuszczone na wolność nie zamierzały umierać. Stado szybko opanowało umiejętności przetrwania na wolności, nauczyło się znosić nawet najmroźniejsze zimy i stopniowo zaczęło się rozmnażać, przynosząc na świat sympatyczne cielaki. Jak się zresztą okazuje, nawet zwierzętom domowym żyje się wspaniale bez właścicieli. Ten fenomen pokazuje, że przyroda sama stopniowo wraca do zdrowia i z powodzeniem goi tę straszliwą ranę, rozciągającą się na trzydziestu kilometrach. Głównymi bohaterami wielu horrorów są lalki, które ożyły. Z tego powodu zabawki z czasów sowieckich czasami wydają się dość przerażające. A teraz wyobraźcie sobie, jak przerażająco wyglądają porzucone zabawki dziecięce w opuszczonej Prypeci. W tym mieście jest tak wiele różnych zabawek, że można odnieść wrażenie, jakoby to turyści specjalnie je tutaj przywieźli. Mowa o samochodzikach, lalkach i pluszakach. Oglądanie ich w tej postapokaliptycznej scenerii wywołuje delikatnie mówiąc niepokój. Zabawki pozostawiono w czasie ewakuacji. Wszystko działo się tak szybko, że przerażeni ludzie w pośpiechu zabierali ze sobą tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Takim sposobem miasto Prypeć stało się prawdziwym cmentarzyskiem zapomnianych zabawek, w oczach których odbijają się wszystkie wydarzenia, które miały miejsce ponad trzydzieści siedem lat temu.
Pozostając w Prypeci, na ścianach różnych budynków, wewnątrz i na zewnątrz, można znaleźć ciekawe graffiti wykonane w czarnych odcieniach. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to prawdziwe cienie mieszkańców miasta. Taki efekt uzyskano dzięki temu, że każdy z obrazów przedstawia ruch. Graffiti wykonali różni artyści z całego świata. Autorzy rysunków nielegalnie wjechali na teren Prypeci, aby w ten sposób odtworzyć życie w opuszczonym mieście. Obrazy naprawdę wyglądają jak żywe, a każdy z nich jest wyjątkowy. Na przykład w jednym z budynków cień dziewczyny z kokardkami sięga po włącznik światła, a w innym kilka cieni ludzi tańczy radośnie. Dzięki tej niesamowitej sztuce mieszkańcy miasta mogli symbolicznie pozostać w swych domach na zawsze, jakby nigdy nie wydarzyła się tu żadna katastrofa. Na Polesiu Czarnobylskim znajduje się jeden z najbardziej skażonych artefaktów składowanych tu od czasu likwidacji skutków katastrofy. Pazur to rodzaj mechanizmu, który był przymocowany do dźwigu. Z jego pomocą pracownicy zbierali grafit i inne materiały rozrzucone po eksplozji reaktora w elektrowni jądrowej. Pazur był używany przez kilka tygodni, po czym został zdjęty z dźwigu. Poziom promieniowania tego narzędzia wykraczał poza skalę, więc robotnicy nie mieli zielonego pojęcia, co z nim zrobić i gdzie go zostawić, by nie zaszkodzić środowisku i ludziom. W końcu postanowiono ukryć go głęboko w lesie, gdzie można go znaleźć aż do dziś. Dokładna lokalizacja artefaktu jest znana niewielu osobom, które starają się zachować tajemnicę dla siebie, przede wszystkim dlatego, że pazur jest jednym z najbardziej skażonych obiektów w strefie wykluczenia. W ostatnich latach poziom promieniowania w Czarnobylu znacznie spadł, w wielu miejscach można już przebywać bez obaw. Jednak w środku elektrowni jądrowej nadal tkwi jeden z najniebezpieczniejszych obiektów, który nazywany jest stopą słonia. Po eksplozji reaktora powstał gigantyczny, radioaktywny stalaktyt. Swoim kształtem przypomina nogę słonia, skąd zresztą wzięła się jego nazwa. Ten śmiercionośny obiekt odkryto jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku podczas prac mających na celu likwidację skutków katastrofy w podziemnym korytarzu reaktora, który eksplodował. Tego samego dnia nagrano go kamerą. Mówi się, że stopa słonia to ołów, który zrzucano na miejsce tragedii z helikopterów. Przez wysokie temperatury panujące w uszkodzonym reaktorze ołów się stopił, tworząc tym samym ten obiekt. Kiedy odkryto ten radioaktywny przedmiot, likwidatorzy postanowili zbliżyć do niego urządzenie pomiarowe, które pokazywało przerażające czternaście i pół tysiąca rentgenów na godzinę. Ta dawka promieniowania przekracza czterdziestokrotnie dawkę śmiertelną dla człowieka. Do dziś poziom promieniowania tego obiektu nie mieści się w żadnych granicach. Naukowcy uważają, że nawet trzydzieści sekund przebywania w jego pobliżu wystarczy, aby otrzymać śmiertelną dawkę promieniowania.
Prypeć stała się ulubionym miejscem wszystkich miłośników postapokaliptycznej tematyki. Całkiem prawdopodobne, że tylko w tym mieście można naprawdę zanurzyć się w świat samotności, poczuć i zobaczyć, jak będzie wyglądał nasz świat, gdy znikną ludzie. Opuszczone parki, sklepy, domy, szpitale czy szkoły. W tym mieście panuje taka cisza, że można poczuć się nieswojo. W Prypeci szczególną atrakcją turystyczną stało się opuszczone pomieszczenie z maskami gazowymi. Wchodząc do niego przenosimy się do innego świata, świata na zawsze zniszczonego przez potworną katastrofę. Miejsce to mieści się w gimnazjum numer trzy. Pomieszczenie jest dosłownie wypełnione maskami gazowymi, a pośrodku siedzi lalka. Będąc w tym miejscu nie sposób nie wyobrazić sobie dźwięki, które kiedyś w tych murach rozbrzmiewały. Donośny śmiech dzieci, surowy głos nauczycieli i szkolny dzwonek. A później z dnia na dzień, gdy zaczęła się ewakuacja, dzieci z przerażenia nałożyły maski gazowe, nie wiedząc, co je czeka. Jednak tak naprawdę maski przeciwgazowe przechowywano tylko w tym pomieszczeniu, a potem stopniowo zaczęli je tutaj przynosić również turyści. Tym samym sala została wypełniona środkami ochrony osobistej i nabrała niezwykłej atmosfery. Mimo to opuszczona klasa jest jednym z najbardziej klimatycznych miejsc w Prypeci, ukazującym grozę tego, co się stało. Kolejnym z najbardziej przerażających miejsc w Prypeci jest piwnica jednostki medycznej numer sto dwadzieścia sześć. Mowa tu o wąskim pomieszczeniu w piwnicy, które ma długość nie większą niż siedemdziesiąt metrów. Wzdłuż ścian biegną rury wodociągowe i grzewcze. Znajduje się tu także kilka małych pomieszczeń. O dziwo, podczas wycieczki nie wspomina się o tym miejscu, aby turyści nie mieli ochoty tam jechać. Tylko dlaczego? Co kryje się w tych miejscach? Chodzi o to, że do tego szpitala zostali przewiezieni strażacy biorący udział w gaszeniu pożaru elektrowni. Po przyjęciu zostali rozebrani, a ich ubrania, które stały się niczym innym jak odpadami radioaktywnymi, wrzucono do tej piwnicy, gdzie leżą do dziś. Niestety większość ratowników zmarła w ciągu dwóch tygodni od otrzymania straszliwej dawki promieniowania. Niektórzy uważają, że po śmierci duchy strażaków wróciły do piwnicy szpitala i nadal tam mieszkają. Prawda jest taka, że wycieczki turystyczne w tym miejscu są zakazane ze względu na wysokie tło promieniowania pochodzące od ubrań. I to wszystko na dziś. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten film okazał się interesujący. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście odwiedzić takie miejsce jak Czarnobyl. Do zobaczenia już wkrótce.